Jest piąta pięć, jestem ubrana. Idę jeszcze szybko do łazienki, na dół. E, ubieram buty i nagram coś jeszcze na dworze. Więc ja już idę do pracy. I ogólnie standardowym autobusem, którym jeszcze jest za sześć minut. Nie wyrobiłam się na niego, więc pojadę kolejnym, który mam za tam jedenaście dziesięć minut, żeby na spokojnie sobie pójść, a nie wariować. Dzisiaj zobaczymy, jak to wyjdzie z, z montowaniem i czy w ogóle dzisiaj dam ten filmik. Miałam nagrać morning routine, ale za późno wstałam i musiałam się na szybkiego ogarniać, bo na szóstą do pracy mam, więc em, nie wyszło. Trudno, najwyżej to będzie taki vlog krótki i, i teraz po prostu idę na autobus. Będę jechała do pracy. Może coś ponagrywam, jak będę um, wracać z pracy. Widzieliście, jak idę do, idę do pracy. A teraz, znaczy byłam w domu, tylko że śpieszyłam się na autobus, dlatego nic nie nagrywałam. A teraz wracam ze spotkania z moją przyjaciółką. E, nic nie nagrywałam, jak szłam do domu, bo tak jak mówię, śpieszyłam się na autobus. A teraz wracam do domu. E, byłam tylko w domu na godzinę może. Szybko coś zjeść i od razu leciałam na autobus. A też nic nie nagrywałam, jak szłam, bo po prostu się, znaczy nagrywałam i tak jak mówiłam, że nie zdążę na ten autobus, na który zawsze e, powinnam zdążyć, ale to chodziło z rana. Udało mi się i zdążyłam na ten, co zawsze idę. I teraz też nie nagrywałam, no bo mówię, musiałam się ogarnąć szybko, coś zjeść i znowu pędzić na autobus. I od godziny szesnastej do godziny dwudziestej trzydzieści, czyli przez cztery i pół godziny nie było mnie w domu, a byłam na spo- nie było mnie w domu, tylko byłam na spotkaniu z moją przyjaciółką, więc teraz dopiero wracam i nagram coś jeszcze, jak już będę w swoim pokoju. Więc jestem już w domu i szybko mówiąc, Miałam nagrać moją poranną rutynę. Wiecie, czemu tego <laughs> nie nagrałam? Bo ja wstaję po prostu w ostatniej chwili. Dlatego nie nagrałam mojej porannej rutyny. Może by się jeszcze to udało. Ale miałam jeszcze pająka w pokoju. A ja bardzo nienawidzę pająków. Lubię pająków. I musiałam szybko zrobić tak, żeby tego pająka, pozbyć się tego pająka. Dobra, pozbyłam się tego pająka. A szybko jeszcze nagrałam początek tego filmiku. I nagrałam początek filmiku, ale też bardzo szybko. Potem nagrałam mm, kawałek, jak idę do pracy. I powiedziałam, że nie zdążę na autobus. Zdążyłam na ten autobus, co miałam zdążyć, więc się bardzo cieszę, że mi się jednak udało wyjść na tyle szybko, żeby zdążyć. A wstawię ten filmik pewnie, nie wiem o której, ale na pewno dzisiaj, bo tak jak powiedziałam wczoraj, a postanowiłam sobie codziennie nagrywać. Jutro będzie kolejny filmik. No i co? No i nie powiem, co jutro będę nagrywać, bo to będą niespodzianki po prostu um, do końca tego roku. Przez wrzesień, październik, listopad i grudzień, czyli przez bite cztery miesiące, chcę w dzień w dzień nagrywać. Postanowiłam, że jak wrócę na YouTube, to po pierwsze poprawię swoją aktywność, że postaram się codziennie wrzucać um, filmiki na YouTube. Trzecie, też zobaczę, jak mi ta aktywność będzie wychodzić. I po czwarte, jeżeli mi wyjdzie wrzesień, to będę miała jeszcze większy power do tego, żeby nagrywać w kolejnych miesiącach. I mam nadzieję, że to wyjdzie. Mam nadzieję, że dotrę do trochę większej publiczności. I te filmiki chcę nagrywać w taki sposób, żeby bardzo przyjemnie się oglądało. A postaram się też jakieś inne rzeczy wplotywać, żeby nie było tylko jak idę do pracy, jak wracam z pracy, jak jestem w domu. Zobaczę, jaki jutro filmik będę nagrywać. I możliwe, że będzie w domu. Będzie jak będę szła do pracy i trochę nagle coś poopowiadam, jak będę wracać. I też jak będę w domu, bo jutro nigdzie nie idę, bo mam na południe. I na pewno będę spać <laughs> po prostu dłużej. Dobra, już sobie spojrzałam, co będę nagrywać jutro. I to będzie akurat taki króciutki, szybki, domowy filmik. Na pewno będę w piżamie. Ja bardzo sobie cenię odpoczynek yy, po pracy. Znaczy, jak pracuję długo ciągiem na rano, To wolę sobie, jak mam na czternastą odespać. To też jest bardzo ważne, bo jeżeli ja nie wypocznę, jestem bardziej grymaśna, nie idzie ze mną w ogóle na spokojnie pogadać, bo ja się zaczynam szybciej denerwować. Nie chcę wtedy rozmawiać z nikim za bardzo, wolę być sama. Wolę oglądać coś na YouTubie. Tak samo jak teraz mam słuchawki, żeby po prostu nie dostać y, informacji od YouTube'a, że w tle są treści nie moje, tylko innych YouTuberów. Raz już dostałam za muzykę Baby Metal, bo miałam w, jakoś w tle się nagrała e, kawałek piosenki muzyki Baby Metal i dostałam informację od YouTube'a, że się pojawiła treść, która nie została oznaczona, czyli ta muzyka, więc dla mojego bezpieczeństwa i po prostu, żeby YouTube się nie przyczepił, mam słuchawki. I też ogólnie miałam plan, żeby nagrać mniej więcej um, coś o mojej szkole, to znaczy filmik ze szkoły, ale uznałam, że jednak będzie dobrym pomysłem to, że tego nie zrobię, więc na dzisiaj to jest tyle. E, życzę Wam miłego dnia, popołudnia czy wieczoru albo nocy, zależy e, kiedy to oglądacie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i zostawcie komentarz na dole. I widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!